W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Tragedia w Tarnowie Podgórnym. Z informacji, do których dotarliśmy, wynika, że do nieprzytomnej nastolatki zostało wezwane pogotowie. Na miejscu okazało się, że dziewczyna urodziła dziecko. Zespół ratowników zawiózł zakrwawioną i nieprzytomną nastolatkę do szpitala w Poznaniu. Tam okazało się, że noworodek nie żyje. Śledztwo w tej sprawie prowadzi policja. To pierwszy w historii przypadek, kiedy o nagrodę Puskasa, przyznawaną za najpiękniejszą bramkę roku, powalczy przedstawiciel świata AMP futbolu. Marcin Oleksy, zawodnik Warty Poznań, który stracił nogę w wypadku, strzelił gola przewrotką. Dyskusje o problemach współczesnego rolnictwa, prezentacje najnowocześniejszych aplikacji, technologii i maszyn, a także egzemplarza Ursusa z 1950 roku. Do niedzieli można odwiedzić rolnicze targi Polagra Premiery, które w piątek rozpoczęły się w Poznaniu.